Eleweczko, siemaneczko, z tej strony Wiktor, a dzisiaj wam przedstawię, jak, słuchajcie, jak widzę, słuchajcie, połączyć się z, z tutaj P S cztery na tutaj nasz telewizor. Dobra, P S cztery do P S cztery Pro. Na początku wy będziecie mieli tu kabel przy, y, kabel przyczepiony, tak? Będziecie mieli tu kabel przy, przyczepiony. Od, słuchajcie, zaczekaj, szybko, szybko sobie sprawdzę. Z, z, no, było krótkie przycięcie, tak. Wy tu pewnie będziecie mieli inny kabelek. Od deko-, pewnie będziecie wy mieli kabel od dekodera. Ale powiem wam, że nie. Że tutaj kabelem od dekodera za bardzo się nie będziemy interesowali. Ten, ten kabel odłączamy sobie i kabel, który mamy w PlayStation, czyli ten oto tutaj kabelek, o, sobie podłączamy do, oto dokładnie patrzcie, to, to tutaj, oto miejsce, gdzie to sobie czyli na miejsce kabla, gdzie od ten, który przed chwilą odłączyliście, czyli tam wkładamy sobie, wkładamy sobie tam. On też witam was na moim kanale i pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i, i ten, no, łapkę w górę i subskrypcję razem z dzwoneczkiem, tak, żeby nie przegapić innych odcinków. No, jak mamy to wszy-, jak już podłączyliśmy ten kabel, należy podłączyć teraz konsolę. O, jak widzicie, mam tutaj kabel od konsoli, który podłączamy tutaj właśnie do kontaktu. O, już podłączymy. Bierzemy podę, ja akurat czerwonego nie bieram. Biorę czarny, bo czerwony jest rozładowany kompletnie. No i bierzemy, otwierając, szukać tutaj nasz, nasz telewizor, jak widzicie, nasz telewizor się odpala. Jak widzicie, nasz telewizor się musi odpalić.
Dobra, tu wyskoczyłem tak coś. I teraz, gdy mam tutaj, mam taki tutaj guziczek i ogólnie jakby co to jest? Nie, wygląda to ogólnie na P S cztery Pro, na P S cztery normalne, ale powinno tak wszystko samo gdzieś łać. Tak, i ogólnie mamy tutaj taki, tutaj i klikamy na ten guziczek. Czekajcie. A. I ogólnie tak. Ja ogólnie, widzowie, dlaczego mi się nie chciało odpalić? Tylko, że zapomniałem jeszcze od PlayStation, czyli kabel od PlayStation jeszcze też tutaj przyczepiamy. Ja już ogólnie mam przyczepiony kabel od telewizoru i też kabel od PlayStation koniecznie przyczepiamy. I klikamy sobie na, na to tutaj, na to guziczek i wtedy się pojawia takie coś. Teraz biorę pod i klikamy sobie, żeby pa... O, już widzicie, pojawiło się tutaj na naszym ekranie PlayStation. I teraz, żeby pad nam jeszcze działał, klikamy na specjalny tutaj taki guziczek PlayStation. Co to tu świeci i żeby pad nam działał. No i widzowie, no i skacie. Logujemy się na swoje konto, gdzie mamy tutaj wszystko działa. No, jak widzicie, wszystko działa. Tutaj mamy PlayStation Plus, Epic, ustawieniu. Tutaj mamy różne. O, pad mi się wydarzy nie, nie, mam sto procent ogólnie, padzik mam. Ale podłożyłam, no. Ja wam dziękuję za oglądanie, koniecznie. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. No. No i ogólnie dziś też będę, no ogólnie dzisiaj nie na tym kanale, bo to jest nowy kanał i bardzo jeszcze prawie, bardzo dużo osób nie wie o tym, że mam nowy kanał. Dlatego wyniki pojawią się na kanale Wikto Wikto. Tak, dzisiaj będzie odcinek o, o tak o dwudziestej y, powinien pojawić się odcinek, bo za dużo nie mam czasu. Jeśli się dzisiaj nie będzie odcinka, no to może się niestety pojawić jutro odcinek, a to z tego powodu, że nie mam za bardzo czasu i dopiero wtedy jutro będą wyniki konkursu na właśnie peta z Adopt Me. Bo za bardzo ja tu nie mam takiego wielkiego czasu na to. No, ja więc dziękuję za oglądanie tego odcinka, to więc pa!